Hej, tu Torka. Dziś chciałam Wam pokazać moje bingo na te wakacje. Mam tutaj notes, w którym je przykleiłam i też Wam coś pod koniec powiem. Dobra. To moje bingo na te wakacje tak wygląda. Wkleiłam je, bo tutaj będę w tym notesie robiła taki album wakacyjny. I dobra, czytam moje bingo. Pojechać do, no nie powiem jakiego miejsca, w makijażu zrobionym przez moją przyjaciółkę. Ona mi zawsze robi takie słabe makijaże i w ogóle. Pojechać do Warszawy, bo ja jestem z Warszawy, tam się urodziłam i w ogóle mam tam starych znajomych, bo przez parę lat nie mamy kontaktu, ale myślałam, że w tym roku to się uda naprawić, ale jednak już powyjeżdżali na różne obozy i w ogóle. Piknik z przyjaciółkami i to już w sumie mogę skreślić, a więc to zaraz skreślę. Pojechać rowerami do pewnej miejscowości z przyjaciółkami. I tak jakby ta miejscowość jest około 15 km czy coś. Jakoś na pewno jest więcej niż 10 od tej miejscowości, w której mieszkam. I właśnie to taka trochę radocha, taka przejażdżka rowerowa. Zrobić ognisko z przyjaciółkami. Tu bym mogła pod domem zrobić. Nauczyć się hiszpańskiego. I tak ostatnio z mamą stwierdziłam, że ten hiszpański idzie jednak na taki drugi plan, bo muszę sobie rosyjski przypomnieć, bo będę miała w tym roku jako drugi język obcy rosyjski. Możliwe, że rosyjski. Nie wiem. Ale jeżeli tak, to ja nie chcę mieć na nim żadnych jedynek, tylko same szóstki. Wstawiać regularnie filmiki na mój kanał, czyli właśnie na ten. Wiem, no teraz chwilę tego się nie uda, ale później. Zrobić album z wakacji. Właśnie już pierwsze zdjęcia są wklejone. Nauczyć się grać na gitarze. No i taka fajna rzecz, bo sobie wczoraj siedzę, gram na gitarze i tu nagle gitara mi bierze struna. Strzeliła mi struna w ogóle i to jeszcze tak przy tym, co się nastraja. Nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam. Ale przy tym mi struna pękła. I ogólnie mam tutaj taką lekką bliznę, ale jej nie widać w kamerce. I no. <laughs> Zrobić imprezę z przyjaciółkami. Z tą imprezą nie wiem, jak to będzie, ale no.
Zrobić wieczór filmowy. Albo czytelniczy. No w sumie czytelniczy mi się uda, ale filmowy to nie mam bladego pojęcia. 24 godziny na jeden kolor z przyjaciółkami. I to możliwe, że jak to zrobię, to wstawię filmiki z tego, albo zdjęcia chociaż. Jakoś to filmik przerobię i w ogóle. Zjeść 10 lodów w jeden dzień. To jest zły pomysł. Według mnie to jest zły pomysł, na serio. Wystraszyć przyjaciółki w nawiedzonym domu. My regularnie chodzimy do takiego miejsca sprzed pierwszej chyba wojny i tam one wchodzą, ja zawsze idę ostatnia i zawsze wybiegam się drę. To tym razem je wystraszę, jak pójdziemy. I to też możliwe, że nagram, bo zawsze to nagrywam, że jeżeli coś się paranormalnego stanie, to żeby mieć dowód. Zarobić minimum 3000 zł. To chodzi o sprzedaż ubrań moich starych. Wcześniej oddawałam dla rodziny, dla znajomych, a teraz mam zamiar sprzedawać, no bo tyle kasy. To jeszcze większość to jest rzeczy, które 2-3 razy na sobie miałam. Przeczytać całą trylogię Lato. Mam pierwszą książkę, mi zostało jakoś 100 stron. I jeszcze muszę dwie dokupić. Tą pierwszą dostałam od przyjaciółki na urodziny. Pojechać na ryby. Dobra, pojechać na ryby. Tak mi się nie wydaje, ale no. Pojechać na plażę. Miałam dzisiaj jechać, ale mama powiedziała, że nie. Że jednak nie. Odnowić kontakt ze znajomymi z Warszawy. I tak trochę mi się to udało, bo z jedną piszę sobie raz na jakiś czas. Z dwiema rok temu pisałam. Tak przez pół roku. Później mi się telefon zepsuł. Miałam z nimi kontakt tylko na Facebooku, bo Instagram mi się wtedy coś zepsuł. Nie wiem, nie pamiętam, albo ich nie mogłam znaleźć. I miałam z nimi kontakt tylko na Facebooku. Telefon mi się zepsuł, się wywaliłam i teraz brak. Musiałam nowe konto stworzyć, nic. Znalazłam je na Instagramie, piszę do nich, ale one nie odpisują. Nocowanka z przyjaciółkami.
Ogólnie to miałam nocowankę w przedostatni weekend roku szkolnego, że uczcić takie ostatnie dni szkoły. Spotkać się z... Nie będę mówiła lepiej kim dokładnie, bo no nie wiem, czy ona by tego chciała. No, z taką jedną dziewczyną, z którą się przyjaźnię już 11 lat. O Boże. Zrobić i zakopać kapsułę czasu. Nie wiem, gdzie my to zakopiemy, ani nic. Nie mam bladego pojęcia. Ale to by było nawet fajnie <laughs> zrobić. I bym pewnie też to nagrała, jak to robimy, ale nie jestem pewna, a więc nie będę nic obiecywać. Pojechać na koncert Perfect. Ogólnie jakoś chyba za 2 tygodnie będzie koncert darmowy. Darmowy, rozumiecie to? Darmowy na takim miasteczku. Z okazji takiego, no, motocrossa chyba, czy jak to... Nie. Czegoś takiego dla motoświrów, osób, które jeżdżą na motorach i w ogóle. Pofarbować włosy na fioletowo z tą przyjaciółką, bo możliwe, że do mnie przyjedzie. I na fioletowo, że o tyle w dół to wszystko pofarbować. Miałam to zrobić w pierwszy weekend wakacji, ale nie mam farby jeszcze i nie mogę nigdzie tej fioletowej znaleźć, a raczej tonera. Ale dobra. I to jest wszystko w moim bingo na te wakacje. I teraz taka mała informacja. Przez parę dni, a raczej jakoś do 2 tygodni, nie będę nic wstawiać, ponieważ jadę do mojej prababci, a tam w ogóle nie ma internetu ani niczego. Może jakieś filmiki tam nagram, ale nic nie wstawię, bo nie ma tam internetu. Chyba żebym pojechała gdzieś, gdzie jest, ale to by mi bardzo dużo zajęło i nie chcę nic obiecywać. I no, żeby nie było, że nie wiadomo, co tutaj się stało, że niby skończyłam kanał, a to tak nie jest, nie skończyłam kanału. 2 filmiki? Nie, to jest za mało. A więc wolałam wam powiedzieć o tym. To pa. Dzięki, że jesteś i do zobaczenia w kolejnym filmiku.